Dzień dobry. Zapraszamy na trzecią część felietonów naszego kolegi Wiesława Bartosza. Z ogromną przyjemnością będą czytali Monika i Krzysztof Podgórscy.
Aha, to w takim razie ujmijmy to w ten sposób.
Miodowa pani Kasia Zyznawska. To jest miodowa pani. Ma na imię Kasia, tylko nie wiem, jak ma na nazwisko. Ona je czyjeś posiłki dodatkowo i kradnie komuś jedzenie. To dobrze? Myślę, że nie. Ona jest mądra, ale sama się nie potrafi ubrać, bo trzeba jej pomagać. Kasia gryzie koleżanków, a jakby nie gryzła, to by była ekstra i grzeczna. Kasia coś tam umie mówić i mówi mama i ko, ko. To chyba znaczy kotek albo kocham. Kasia lubi chodzić i wtedy jest spokojna. Myślę, że musi się nauczyć trochę więcej robić, na przykład stołu mycie. Kasia lubi pić i być z kolegami i lubi się przytulać i głaskać po głowie. Kończymy miodowo. Pozdrawiamy z ośrodka Betlejem.
Aha, to w takim razie ujmijmy to w ten sposób.
To się dzieje w figurach woskowych. To się dzieje w figurach woskowych. W całej Polsce są muzea. Te są w Krakowie, Zielona Góra, Międzyzdroje, Zakopane, Dolny Śląsk, Sandomierz. Z wosku są odbici Maria i Lech Kaczyńscy i ojciec Artur Żmijewski. Jest też Owsiak, który pomaga dzieciom. Jest Lech Wałęsa z Danutą jako polityk. Jest Maria z Kalkuty, która była pomocniczką i pomagała chorym ludziom, ale bardziej dzieciom. Są też filmowe odbicia i sportowe. Fajne są takie postacie polskie, bo nie zawsze da się zobaczyć Artura Żmijewskiego i wszystkich. Aktorów zobaczyć jest trudno, a w muzeum łatwo. Ludzie nie mogą trzymać figur i nie mogą się tak zbliżać, bo można dostać mandat nawet 60 złotych. Urwanie czyjejś ręki to nawet 70 złotych, albo się nawet nie wypłaci, tak słyszałem. Teraz jest bezpiecznie, bo jest ochroniarz. Jeden jest w kasowni, a jeden jest na górze. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że w muzeum.
Aha, to w takim razie ujmijmy to w ten sposób.
Lubaszenko. Moim zdaniem to jest na dużej sali. Był gość Edward na D. Lubaszenko. Aktor, jakby nie wiedzieli, i teatru też. Pamiętam, że opowiadał o zimie i o Wigilii. Słuchaliśmy i mówił dużo.
Później podziękowaliśmy jemu. Dostał stroik duży, był podobno lekarzem i ma syna. Też Lubaszenko. Aktorem jest, ale coś mało mówił o synie i w ogóle mało mówił o rodzinie. Dużo mówił o teatru. Chyba w Stu pracuje, ale nie jestem pewny. W ogóle i podobno gra w M jak miłość i też coś śpiewał. To jest też Marciś. Oboje czytali baśni, jakąś książkę o zimie i pamiętam, że zrobiliśmy mu kawę. Doszła kawa do niego. Sam by nie przyszedł, bo nie wiedział, gdzie to jest. Krzysiu znał go wcześniej i zawiózł go na przystanek do teatru. Już jest starszy osoba. Nie chcę mówić przykro, ale chodził z laską. On miał chyba nogę chorą, prawą. W sumie to on nie znał nas i nie wiedział, co nam przynieść. Przyniósł siebie. Jego widziałem tylko nie na żywo, tylko w telewizorze i mogłem go poznać w Betlejem. Zadawać trudne pytania jest krępujące dla niego. Krępował się, nie wiedział, jak odpowiedzieć, a Marcin próbował trochę jemu doradzić. Kierownik wytłumaczył jemu i pogadali sobie. Dziękujemy za odwiedziny i zapraszamy na następne.
Aha, to w takim razie ujmijmy to w ten sposób.
Rybka w masełku. To jest u mnie w domu. U mnie w pokoju. Choinka stoi na stoliku, a rybka przyszła z kuchni do zdjęcia. Zrobiłem zdjęcie, a tata później ją pokroił. Tak uciął, że nie było ości. Było samo mięsko. Tej ryby nie ma nigdzie. Ona jest od Sabiny kupiona, nad zalewem. Ta rybka przyszła do nas już trochę trup, trochę nieżywa. Mama Marysia robiła rybkę w masełku i rybka się tam robiła. Na talerzu mieściło się po 10 kawałków. Moja choineczka to jest malutka, ale nowa, kupiona w Obi. Na sznureczku były słodkie czekoladki. Z czekoladek zrobiliśmy w Betlejem kawę. Choineczkę ubierała Marysia i jak była ubrana, to już doszło do mnie, że jest. Ja ją ustawiłem, jak chciałem. Były malutkie lampki. Tata mi je kupił w tym samym sklepie, co choineczkę. Życzymy zdrowia, szczęścia i pomyślności w nowym roku i każdego dnia. Pamiętajcie, że trzeba pamiętać o innych zwierzętach. Trzeba je karmić.
Aha, to w takim razie ujmijmy to w ten sposób.
Goście z innego ośrodka. Wszyscy Wiesław Kot. To tak dla żartu. W ośrodku mieliśmy gości z innego ośrodka. Ośrodek, który był zaproszony przez naszego kierownika, to on robi przewody i kable. Pomocnicy oglądali nasz ośrodek. Wszystkie sale i samochód, i salę pokojową ze światełkami oglądali. Ci pomocnicy pomagali i rzucili trochę groszem na salę światełkową. Na zdjęciu widzimy grupę naszych kolegów. Wspólne zdjęcia lubimy robić sobie ze wszystkimi. Poznaliśmy się i rozmawialiśmy. Na koniec daliśmy prezenty. Płyty i kiermaszowe ozdoby i mydełka. Pozdrawiamy Betlejem.
Aha, to w takim razie ujmijmy to w ten sposób.
Wspominki. Ludzie, które już są w niebie, można powiedzieć, że są aniołami. Robiliśmy oboje pokazanie ludzi, których już nie ma na ziemi. To był czas, chyba pożegnanie, poznanie ich we świętych ludzi. Można opisać w całym kraju, że tam, gdzie mieszkali, to tam umarli i tam zostały po nich pamiątki. Zapalamy znicze na grobie, na wszystkich grobach. Na Wawelu jest leżą Kaczyńscy. On jest z Białego Domu z Warszawy. Leciał do Katynia. Był prezydentem, jak Duda. Jechał, ale nie dojechał, bo z sosnami miał wypadek i samolot spadł. I potem został samolot bez skrzydełek. I samolot padł najpierw w jedną sosnę, potem w drugą. Nie tylko był Kaczyński, było wojskowo i był ksiądz. Byli piloci i nikt nie przeżył, bo był wybuch. Wszyscy byli murzyni w kawałkach i znaleźli ludzi w kawałkach. Ludzie pochowani byli inaczej, w nie swoich ciałach. Na moim występie było trochę smutno. Nie wypadało się śmiać, bo do czego, jak tam wszyscy umarli ludzie. Było piękne widowisko. Pozdrawiamy z ośrodka.
Aha, to w takim razie ujmijmy to w ten sposób.
Maka Paweł. Ja myślę, że to są kolędy polskie. Dzieje się to w budynku Betlejem. To był jasełkowy dzień. To są przebierańcy, którzy grają wszędzie w szopkach krakowskich.
Królowie byli, Maria była, święty Józef, diabeł. Ona była panią psem, przebranym na diabła. Maka pies, który pomagał ludziom i ona do nas przychodziła i szkoda, że ona jej już nie ma. Pawełek poszedł do innego świata, chyba do lepszego. Pamiętam go jako ostatni moment, co był, to był smutny, chory i chciał iść do aniołków. Chciałby być w Betlejem, ale go choroba załatwiła. Jasełka są pokojowo nastawione. To czas choinki, Mikołaja. U góry na zdjęciu są dwóch gości, podobno Sabina i ja. Jesteśmy jako święci. Święty Józef i Maryja, która trzyma poduszkę, bo z daleka nie widać, co to jest i nie ma takiej opcji, żeby było bliżej. Szczęśliwego kolędowania kolęd.
Aha, to w takim razie ujmijmy to w ten sposób.
Kończymy, ale ciąg dalszy nastąpi.